Hej. <clears throat> Po krótkim przestoju, bo tu nas zima mocno na Podlasiu zaatakowała. Dzisiaj wyruszyłem w teren rozejrzeć się za łosiem. I zobaczcie, co ja tu ujrzałem na rzepaku przy rowie. Haha, jest rosocha. Z daleka, jak widzę, jest to usmak. Idziemy, go podniesiemy. Zima powoli zaczyna odpuszczać. Będzie można wznowić poszukiwania. Tu jest taki rów. Z tego przeskoczę. Ale przejdziemy. Hop. O, ja cię kręcę. O. Ja cię kręcę, jest znalezisko. Tak siedziałem sobie w domu, myślę sobie, wyjdę, zobaczę, co mi szkodzi. Patrzcie. <laughs> O. Jest. O, i to niedawno chyba. No nie wiadomo, bo był mróz, nie wiadomo. Nie. Jeszcze jest zapach, to ten, on niedawno był zrzucony. No taki 2 kilo. Taka sobie rososzka. Prawy. Będziemy szukać do pary. Lewuska. A, super. Super, super. Pozdrawiam, hej.